Dlaczego tak trudno nam siebie pokochać? Dlaczego to, o czym trąbi cały rozwój osobisty, aby dać samemu sobie miłość, jest nieraz naprawdę bardzo, bardzo trudne i jest dla nas ogromnym wyzwaniem. I kiedy nawet próbujemy już to zrobić, kiedy zaczynamy robić jakieś ćwiczenia właśnie na akceptację siebie i na miłość do siebie, to okazuje się, że przez większość czasu są to puste słowa i tak naprawdę nie czujemy tego w głębi serca. I może to nawet się wydawać jakieś takie powierzchowne, takie nieprawdziwe. Największą blokadą, aby siebie prawdziwie pokochać, jest poczucie winy. Więc jeżeli gdzieś w głębi serca wierzymy w to, że jesteśmy na przykład złymi ludźmi, że jestem złą kobietą, że jestem złym mężczyzną, jeżeli ja siebie za coś obwiniam, jeżeli ja w głębi serca czuję, że coś jest ze mną nie tak, że powinnam być lepsza, że powinnam być ładniejsza, mądrzejsza, zaradniejsza, bogatsza i tak dalej, i walę po sobie tylko dlatego, że taka nie jestem, że tego nie mam, nie mam urody, nie mam pieniędzy, nie mam sukcesu i tak dalej, no to na przykład mówienie do siebie w lustrze kocham cię na niewiele się zda. Chociaż oczywiście czasem można użyć tej techniki, żeby coś przepchnąć, żeby ono nas doprowadziło do tego poczucia winy. Bo największą blokadą, jeśli chodzi o miłość do samego siebie, jest właśnie samobiczowanie. I to samobiczowanie wzięło się oczywiście z naszego dzieciństwa, kiedy rodzice dawali nam do zrozumienia, że coś jest właśnie z nami nie tak, że powinniśmy się zmienić. Albo przerzucali na nas odpowiedzialność za swoje problemy, za swoje uzależnienie, za swoje emocje, to jest bardzo częste, za swoje różne choroby, za właśnie jakieś nerwy, że przez ciebie się zdenerwowałam, że przez ciebie się tak zachowałam, przez ciebie cię uderzyłam i tak dalej. Ale czasem nie muszą nam tego mówić wprost, ale dają nam na przykład do zrozumienia.
I teraz nie mam na myśli, żeby obwiniać rodziców i mówić, no tak, oni mi to zrobili, więc niech oni to naprawią. <laughs> Nie, ponieważ każdy z nas ma swoją własną historię, z którą potrzebuje sobie poradzić, swoją własną relację z mamą, swoją własną relację z tatą. Jeżeli wy potrzebujecie jeszcze zrobić przed świętami porządek z tymi relacjami, no to zapraszam Was serdecznie na dwa takie potężne kursy, które ostatnio poprowadziłam. Powrót do mamy i powrót do taty, gdzie naprawdę dużo się tam zadziało takich pozytywnych zmian. Dużo udało się moim klientkom i klientom zrobić w tym temacie. Ale nie mam teraz na myśli, żeby właśnie przerzucać odpowiedzialność na rodziców i tak dalej, oddawać im winę. Jesteśmy w tym punkcie tu i teraz. Dostaliśmy jakiś pakiecik. Pakiecik poczucia winy, pakiecik tego, że czujemy się źle ze sobą i to jest nasza największa blokada, żeby w ogóle poczuć do siebie miłość, żeby uznać, że ja jestem wartościową osobą. Bo tak naprawdę czym jest ta miłość do siebie, o której wszyscy mówią i której większość z nas pragnie? To jest właśnie uznanie swojej wartości jako człowieka, jak dla mnie. Czyli przyznanie, że ja jestem wartością samą w sobie i tej wartości nie można mi odebrać w żaden sposób. Ja po prostu jestem. I mam prawo być. <laughs> Tak po prostu. Nie muszę na to zasługiwać. <laughs> Nie muszę zasługiwać na życie i na wszystko, co dobre przynosi to życie. Na miłość, na szczęście, na bogactwo. Nie muszę na to zasługiwać. Ja po prostu sobie jestem. I wszystko ze mną w porządku. Jeżeli wierzysz w sercu, że wszystko z tobą w porządku, czujesz swoją wartość, to znaczy, że tego poczucia winy nie ma. A jeżeli cały czas masz poczucie, że coś jest ze mną nie tak, coś tutaj trzeba zmienić, naprawić, tu trzeba przekręcić śrubkę <laughs> inaczej, tu odkręcić, no to ciężko ci będzie uznać swoją wartość tak naprawdę. Poczuć w sercu, nie tylko sobie powiedzieć, jestem zajebisty, jestem dobry, jestem taki i w ogóle. My potrzebujemy też tych komplementów, tak? Potrzebujemy siebie docenić, potrzebujemy się poklepać po ramieniu, dobra robota, idziemy dalej. Oczywiście, że tego potrzebujemy. Jednak to nie daje nam takiej głębokiej miłości do siebie, Takiego właśnie poczucia, że jesteśmy wartościowi. Więc powiem to najprostszymi słowami. Potrzebujemy sobie wybaczyć. I teraz sprawdź, co potrzebujesz sobie jeszcze wybaczyć. Jeżeli nie czujesz takiej głębokiej miłości do siebie, co potrzebujesz sobie wybaczyć? Gdzie masz wrażenie, że zawiniłeś? Gdzie masz wrażenie, że zawiniłaś? I to wcale nie musi dotyczyć twojego realnego zachowania, że komuś wyrządziłaś albo wyrządziłeś krzywdę. To są bardzo często rzeczy irracjonalne, za które obwinialiśmy się jako dzieci, właśnie za emocje rodziców, za zachowania rodziców, za to, co nam zrobili. Bardzo często się właśnie za to obwiniamy. Irracjonalne. Takie, które w ogóle jest niezwiązane z prawdą i z rzeczywistością. I jeżeli masz to poczucie winy, to najprostszym sposobem, aby się od niego uwolnić, to zadać sobie pytanie, wobec kogo mam to poczucie winy? Komu zawiniłam? I wtedy w liście albo na żywo przeprosić tę osobę. Przeprosić tak z serca. I to dotyczy także takich irracjonalnych obwiniań, czyli takich właśnie dziecięcych, że ja długo miałam poczucie winy, że byłam ciężarem dla mojej mamy. No to jedziemy sobie z tym. Wyobrażam sobie swoją mamę albo piszę do niej list i mówię: mamo, przepraszam, że się urodziłam. Przepraszam, że byłam dla ciebie ciężarem. Przepraszam, że się przeze mnie męczyłaś. I poczuć to całym sobą, całą sobą. I ja wiem, że te przeprosiny brzmią dziwnie. Jednak mówię teraz o najprostszej metodzie uwolnienia się od poczucia winy, która naprawdę działa. I jesteśmy w takim okresie, że jutro jest Wigilia. <laughs> I jutro może nastąpić ten świąteczny cud. Ten moment, kiedy być może pierwszy raz poczujemy tą głęboką miłość do siebie, kiedy sobie wybaczymy, kiedy sobie odpuścimy. Tego Wam właśnie życzę. Tego, żebyście spojrzeli na siebie takim przychylnym okiem, ze współczuciem, zrozumieniem, z wybaczeniem, ze zgodą na siebie, na wszystko, co zrobiliście i czego nie zrobiliście.
Żebyście dali tą życzliwość przede wszystkim sobie. Bo kiedy dajemy tą życzliwość sobie, kiedy dajemy sobie czułość i bliskość, to potrafimy jej dawać jeszcze więcej innym ludziom. I to dobro się szerzy. A przecież tak naprawdę każdy z nas chce widzieć lepszy świat. Ale to my potrzebujemy zacząć właśnie od siebie. <laughs> Dać to dobro samemu sobie. I niech idzie do innych, do rodziny, z którą się jutro być może widzicie. <laughs> Ja jestem tą szczęściarą, że kocham rodzinne spotkania, bo mam swoje najukochańsze na świecie rodzeństwo. <laughs> I bardzo się cieszę, że będziemy się widzieć przez kolejne 3 dni. Wszystkiego dobrego, najlepsze życzenia. Trzymajcie się ciepło. Pa!